Cześć! Dzisiaj zajmiemy się tematem oświetlenia zewnętrznego w moim domu. Mam tutaj kupione troszeczkę lamp, zaraz o nich opowiem. Powiem także, na co zwracać uwagę podczas instalacji oświetlenia zewnętrznego, jakich błędów unikać. Pokażę, na co ja się zdecydowałem i z czego nie jestem do końca zadowolony oraz powiem, co zrobiłbym inaczej. Zapraszam na film. Zacznę od opowiedzenia, co tutaj mam. Słuchajcie, bo jeszcze nie pomontowałem lamp w swoim domu, mimo że mieszkamy już 2 lata, ponad 2 lata, to jeszcze nie było ku temu czasu. Mam tutaj troszeczkę lamp. To będzie lampa, to jest naświetlacz nad wjazd do garażu, oczywiście z czujnikiem ruchu w kolorze białym. Wszystkie lampy są tak naprawdę w kolorze białym. Pod kolor elewacji chcemy to zrobić. Mamy wszystko w tych odcieniach. Naświetlacz firmy Steinel, żadna reklama, nic co dzisiaj powiem nie jest reklamą, ale no, z tego co się orientowałem, to jeden z lepszych naświetlaczy i troszeczkę też kosztuje. Te naświetlacze pójdą na bok domu i wyjście z garażu tylne. Tego tylnego oświetlenia tak naprawdę nie potrzebujemy, jeżeli to dobrze rozplanujemy, ale to zaraz o tym opowiem. I dwa naświetlacze z przodu domu, z boku drzwi. Mam też 4 takie oczka w celu rozbudowania oświetlenia w podbitce mojego domu, bo nie do końca jestem z niego zadowolony i te 4 naświetlacze pomogą mi to zrobić. Zanim to wszystko zamontuję i zobaczymy sobie, jak to świeci w nocy, bo w dzień nie ma sensu tego sprawdzać, to powiem Wam, co ja bym zrobił następnym razem, gdybym montował, gdybym robił instalację w swoim domu. Słuchajcie, u mnie oświetlenie zewnętrzne włącza się tutaj w tym miejscu. Mam dwa takie włączniki, bo mam podzielone je na dwie strefy. Dolna i górna, czyli w kukułki mam oświetlone jednym przyciskiem z dwóch stron oczywiście domu i dolne wszystkie lampki mam oświetlone drugim przyciskiem. Łącznie jest 18 oczek oświetleniowych, 3 W mocy każda żarówka w tych oświetleniach i ono jest tak naprawdę wystarczające, jeżeli chodzi o oświetlenie naszego domu. Jeżeli chodzi o włączniki, to ja ich mam za mało. Mam te włączniki tylko w jednym punkcie w domu, a wyjść z domu mam tak naprawdę 4. Mam bramę od garażu, mam tylne wyjście z garażu i mam tutaj wyjście drzwi tarasowe, którymi też bardzo często wychodzę z domu, tak? Często wychodzę garażem, chyba najczęściej tyłem garażu również, a tylko w tym miejscu mogę to oświetlenie włączyć. I jaki z tym jest problem? No taki problem, że często wychodząc wieczorem albo zimą, na przykład po południu na zewnątrz, muszę specjalnie wchodzić na przykład z garażu do domu i włączać to oświetlenie zewnętrzne w tym miejscu, a można było to zrobić zdecydowanie lepiej, rozplanować oświetlenie zewnętrzne w 4 punktach w domu, może w 3, może tutaj przy tarasie byśmy nie potrzebowali, ale na pewno z przodu garażu, czyli wyjście bramą garażową. Na pewno przy tym wyjściu przydałby się taki włącznik. Z tyłu garażu tak samo, wyjście tylne garażu też taki włącznik by się przydał, którym włączalibyśmy wszystkie oświetlenie w koło naszego domu, bo to nie jest tylko tak, że my wychodzimy sobie z domu i na przykład jedna lampka nad drzwiami od garażu nam wystarczy. Nie, bo tak naprawdę jak już wychodzimy z domu, to praktycznie najczęściej, bo to nie zawsze, wiadomo, gdzieś idziemy do sąsiadów, być może to jedna, dwie lampki by nam wystarczyły, ale najczęściej jest tak, że a idziemy coś tutaj sprawdzić, a idziemy coś tam zabrać, a tu idziemy taczkę przestawić i w koło tego domu chodzimy tak naprawdę. Więc dla mnie fajne by było, byłby taki włącznik, którym mógłbym włączyć wszędzie oświetlenie naszego domu. Drugą sprawą, jeżeli chodzi o problem z oświetleniem zewnętrznym, jest to, że ja nie zaplanowałem praktycznie oświetlenia w tym oto miejscu, czyli z boku domu. I mogłoby się wydawać, że to niewielki problem, ale jednak jest. W tym miejscu wieczorem jest bardzo ciemno i mimo, że mam oświetlenie w tym miejscu, tutaj jest ostatnie oczko, widzicie? Tu jest ostatnie oczko i z drugiej strony dokładnie w tym samym miejscu naprzeciwko jest oczko, to idąc w nocy w tym miejscu od tego punktu jest po prostu ciemnica. Ja nagrałem Wam tutaj pewnej nocy, żeby pokazać, jak to wygląda, z tym, że weźcie pod uwagę, że to jest jeszcze o zmroku, czyli delikatnie jeszcze jakieś światło jest, a gdy jest ciemno, a najczęściej na przykład zimą jest o godzinie 16 bardzo ciemno, to jest w tym miejscu po prostu ciemnica i nic nie pomaga. I w związku z tym te cztery oczka, które Wam pokazywałem do podsufitki, będę montował jedno w tym miejscu na rogu, drugie w tamtym miejscu i tak samo uczynię to z drugiej strony domu, dlatego żebym jednym przyciskiem mógł włączać oświetlenie praktycznie w koło całego domu i te narożne oświetlenie tutaj mi to wszystko rozjaśni. Myślałem o jakimś oświetleniu tutaj w tym miejscu, czyli gdzieś tutaj nad balkonem, na przykład tutaj oczko można by było dać, czy tutaj oczko byłoby idealne, gdybym wcześniej to zaplanował, ale dojście tutaj z przewodami będzie bardzo trudne, a tam po prostu podepnę się pod oczka w podbitce i będzie ok. A słuchajcie, jak to będę montował, jak to wszystko mam zamiar zamontować. Kupiłem takie ślimaki, one są do elewacji, do styropianu. Bardzo mocne, to są akurat długie, może za długie troszeczkę, 8 cm, do 5 kg udźwigu, a to waży może 500 gram, no ale u nas sporo wieje i jest po prostu bezpieczniej, gdy takie dwa zamontuję. Czasami może, nie wiem, jakiś ptak uderzy albo coś i będzie przynajmniej to mocno trzymało. Dobra, jakie lampy kupiłem?
Niemiecka firma Steinel, nie reklama. Fajny naświetlacz LED z czujką ruchu. Bardzo ładny, bardzo fajnie się prezentuje. Kosztował niestety swoje, bo 470 zł. Długo się wahałem, czy taki kupić za takie pieniądze, ale znowu takie naświetlacze za 100 zł, one nie działają zbyt dużo i ja osobiście, no tak już mam, że nie lubię kupywać tanich rzeczy. Tanie rzeczy szybko się psują i nie jestem przeważnie z nich zadowolony, więc ja osobiście wolę nawet dłużej poczekać z takim zakupem, aniżeli śpieszyć się i kupić pierwszą, lepszą lampę. Wolę kupić coś dobrego. Te naświetlacze to są naświetlacze również białe. I tutaj mamy takie, zobaczcie, takie zapadki i możemy sterować, czy i jaki kąt jest padania tych promieni, nie słonecznych, tylko promieni światła, tak? Możemy to całkiem zamknąć, możemy dowolnie sobie sterować tym oświetleniem i zobaczymy, czy u mnie na przykład góry nie będę musiał zamknąć, bo nad tym oświetleniem jest akurat balkon zewnętrzny. To kosztowało 100 zł jedna lampka, z tym, że gdy później zacząłem szukać tych lampek, akurat to są na te dwa punkty, co Wam pokazywałem, których tak naprawdę za bardzo nie potrzebuję, to ja to kupiłem z AliExpress za 170 zł jedna, dość dużo, ale gdy szukałem właśnie tych lampek, gdy je znalazłem, to później przy okazji okazało się, że te lampy są sporo tańsze, gdybym zamawiał też z Chin, więc jeżeli szukacie fajnych lampek tanich, to ja bym szukał na AliExpress, to zawsze można parę złotych oszczędzić. A te lampki nawet nie pamiętam ile kosztuje, to groszowe sprawy są 20-30 zł może sztuka, może mniej. No dobra, ja to wszystko pomontuję i widzimy się, jak już to zrobię. Chyba że nagram Wam chociaż może jedno, jak montuję takie ślimaki, no bo tu nie ma filozofii. To wkręcacie w elewację, tak? Wkręcacie w elewację w miejsce, gdzie jest uchwyt na przykład tej lampki, tak? Pod uchwytem wkręcacie pod elewację i macie o taką śrubę i tą śrubę później wkręcacie i lampkę mocujecie. Żadnej filozofii nie ma. Proste, łatwe i mam nadzieję, że przyjemne, bo czeka mnie troszeczkę roboty. Gorzej będzie z tym, bo tam trzeba rozbierać podsufitkę. Mam nadzieję, że mi się uda to zrobić szybko, łatwo. No dobra, nie przedłużamy, zabieram się za montaż. I mamy drugi dzień, prawie wszystko jest już zamontowane, naświetlacz gotowy, świeci fajnie. Poczekam oczywiście na wieczór, pokażę Wam, jak już wszystko będzie zrobione. W naświetlaczu mamy tutaj możliwość ustawiania przy jak ciemnym świetle, czyli przy jakiej ilości światła ma się on aktywować, oraz możemy ustawić czas, jak długo ten naświetlacz ma się nam świecić. Oczywiście tą czujkę możemy przestawiać lewo, prawo, góra, dół, tak?
Lewo, prawo. I tak samo sam naświetlacz możemy przekręcać lewo, prawo, góra, dół. Później Wam to pokażę wieczorem. I wypada wspomnieć też o tym, że takie lampy z czujką ruchu zwiększają bezpieczeństwo naszego domu, dlatego że postronne osoby, które sobie tutaj idą na przykład, nie będą aż tak chętnie zaglądać na naszą posesję albo tutaj wchodzić, gdy taka lampa po prostu się zapali w momencie, gdy one tam na przykład przechodzą, tak? Zawsze to troszeczkę odstrasza nieproszonych gości na naszej działce. No i wiadomo, gdy wracamy wieczorem z pracy albo od rodziny, albo cokolwiek, jest ciemno wkoło domu, no to zawsze już ta jedna lampa już nam się zapala. Ja często na przykład zatrzymuję się tutaj i dzieci wyprowadzam do domu, zanim wjadę autem do garażu, więc ona mi się tutaj na pewno przyda. Fajnie wygląda, także polecam. Linki do tych wszystkich lampek do aukcji, gdzie można je nabyć, na pewno umieszczę w opisie. Są różne wersje kolorystyczne, także zależy kto co lubi. I tutaj mamy lampkę z boku domu nad oknem w garażu. Bardzo fajnie się prezentuje, szeroka lampa, nowoczesna, wygląd elegancki. Z tym, że ta lampka <laughs> jest mi tutaj troszeczkę tak, żeby szczerze powiedzieć, niepotrzebna, dlatego że ona została zrobiona na sam koniec, czyli gdy odbierałem już elektrykę tutaj od pana i mówię, proszę pana, a tutaj nie ma żadnego oświetlenia z boku domu. A, to dołożymy, dołożymy. No i pan dołożył to oświetlenie, z tym, że włącznik do tego oświetlenia jest z tej strony, tak? Za tą ścianą. I wyobraźcie sobie, że ja na przykład chcąc coś tutaj zrobić, zapalić tą lampkę, to musiałbym chodzić między autami, zapalać lampkę, wracać. No bez sensu kompletnie. I tak naprawdę zamontowałem ją tylko i wyłącznie ze względu na to, że wisiał tutaj przewód, który brzydko wyglądał, tak? Chciałem to po prostu zrobić. I tak samo jeżeli chodzi o to oświetlenie z tyłu garażu, to jest dokładnie to samo, co pokazywałem wcześniej. Ta sama lampa. I tutaj dosłownie taka sama sytuacja, mimo że włącznik jest tutaj za ścianą do tego oświetlenia, czyli wychodzę na przykład z garażu z tyłu, to sobie idę tutaj na podwórko, to mogę sobie to zapalić, fajnie, ale gdybym miał tutaj włącznik do oświetlenia w podsufitce, który by mi wystarczało, to po prostu bym tego nie robił. Ale skoro już jest, no to je zamontowałem. To oświetlenie również zamontowane, bardzo łatwo się to robi. Tutaj było w kamieniu troszeczkę szlifowania, żeby on przylegał do tego kamienia, bo jak widzicie tutaj niektóre płytki są szersze, ale bardzo fajnie wygląda. Zresztą wieczorem Wam to pokażę, jak już wszystko będzie gotowe. No i tutaj regulowałem też to światełko, bardzo mi się to podoba, ale to poczekamy do zmierzchu. No i tutaj sam kapsel nakładamy w taki sposób, więc bardzo łatwo również to zrobić.
A teraz jestem na etapie walki z tym oświetleniem. Musiałem oczywiście rozebrać podbitkę, dojść tutaj do ostatniego światełka i pod niego się podłączyć, ale powiem wam, że jest ciasno i troszeczkę mnie to martwi, bo musiałbym chyba otwór w krokwi zrobić, a tego bym nie chciał bardzo. Znaczy otwór w krokwi, żeby przełożyć przewód tam. I powiem wam szczerze, że się jeszcze waham, czy to robić, czy sobie tego nie darować. Chodzi o to, że nie chcę krokwi osłabiać. Spróbuję jakoś inaczej to przełożyć, ale jeżeli mi się nie uda, to po prostu z tego zrezygnuję. Bo zobaczcie, tutaj jedyny sposób, aby to przełożyć, to jest właśnie rozwiercenie krokwi, bo w tym miejscu za plastikiem już jest tutaj przestrzeń, tak? I byłoby widać ten kabel na zewnątrz. I nie chciałbym, żeby tak było. Zaraz zadecyduję i zobaczę, co dalej z tym robić. Już wymyśliłem, będę tutaj przepuszczał przez tę listwę, dzięki czemu nie muszę przewiercać krokwi. Przepuściłem już przewód, wwierciłem otwór. Tam już też przewód puszczony. No co, lecę z resztą. Zrobione, działa. Raz, dwa, trzy i cztery. Czekamy do wieczora, do nocy w sumie można powiedzieć, i sprawdzimy, jak świecą te wszystkie światełka. I nastała noc, zobaczcie, jak wyglądają te światełka, które zainstalowałem, jak się świecą. To tak jak wspomniałem, można sobie manipulować tym światłem lewo, prawo. Fajne, podoba mi się. Można coś ciekawego wymodzić zawsze. Ale chyba najlepiej wygląda góra-dół, rozświetlone w taki sam sposób. No zobaczymy. Tu troszeczkę za bardzo może świeci na balkon, ale fajnie to wygląda. Można jeszcze coś pomyśleć. Jeżeli chodzi o tą lampę, no to też daje tutaj radę. Zobaczcie, jak fajnie podświetla podjazd. I mam ustawione na dość wysoko, tutaj o, podniesione. I wtedy jak tylko wjeżdżam, to się ona zapala, a czas i tak dalej to będę musiał podregulować jeszcze. Lampka tutaj z tej strony też fajnie się prezentuje. Oświetla wystarczająco dużo. I z tej strony tak samo. Ogólnie jestem bardzo zadowolony, ale jeszcze sprawdzimy te światełka oczywiście w podsufitce, czy oświetlają nam wszystko. Dlatego zgaszę wszystkie światła w koło i zapalę tylko podsufitkę. I dobra, zapalone, świecą się i troszeczkę nam tutaj oświetlają tą ścieżkę. Nie za mocno, ale gdy będę chciał mocniej, to zawsze mogę mocniejsze żarówki wstawić. Dla mnie jest wystarczająco. Pewnie nie widzicie tego na kamerze, bo sam widzę w podglądzie, że słabo to widać, ale nie jest tak ciemno, jak było wcześniej. Na pewno zrobiły robotę. Zobaczymy z boku domu. Tu sytuacja wygląda podobnie. Delikatnie oświetlają tutaj ścieżkę. Bardzo delikatnie można powiedzieć, ale dla mnie wystarczy, bo wcześniej po prostu jak coś leżało nawet tutaj na kostce, to można było się o to potknąć, a teraz na pewno tego problemu nie będzie. Podejrzewam, że <laughs> tak jak wspomniałem wcześniej, nie widać tego na kamerze, ale jest po prostu jakieś delikatne światło. No dobra, słuchajcie, na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!